Dziś pijemy wino kupione w, Lido, w Lidlu, CUOR di Pietra, Collezione wino włoskie ze szczepu Montepulciano di Abruzzo. Znaczy Montepulciano di Abruzzo to region oczywiście, bardzo wytrawne, 14% alkoholu. Zapłaciliśmy 32 zł.
O, to nie są tanie rzeczy.
Jak na lidlowskie, ale zobacz jaka z, zacna etykieta.
Już na bułeczkę mi starczyło.
No, za złoto trzeba zapłacić.
Dziura w, tym, w dnie głęboko. A, korek taki sztuczny, no to naj, najbardziej popularny.
Koncentrat.
Taki, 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 taki.
Ale guma.
Tak jest.
Ekologiczny.
No, ciemny rubin intensywny. Będzie gęsto, będzie koncentrat.
Będą zęby fioletowe. Będzie, będą taniny na języku. Oj, będą.
No, z tymi tymi taninami to się okaże.
Taki intensywny zapach, taki skondensowany aż.
Mhm. Koncentrat.
Ale czego?
Koncentrat właśnie. Czekaj, ale się niby oddychało długo, ale się nie oddychało.
Jakiś dziwny.
Porzeczki.
No, bukiet bogaty jest taki, no gęsty, nie?
I jakich ziół takich pieprzowych.
Takie jakieś y, czarne owoce w sumie, tak trudno się
Pieprz. Papryka
zdecydować na coś.
i tytoń.
Bukiet jest naprawdę bogaty taki.
O, cierpkość.
Bukiet bogaty, ale smak jeszcze bardziej. W smaku jest bi bijak.
No, Trudno się, wiesz, zdecydować.
I wiśnie czuję też w smaku,
No coś ciemnego.
Tak, wiśnia też, też
wiesz?
Mhm.
tak.
W zapachu jeszcze coś z starocią jakoś tak było delikatnie.
Tak właśnie myślałam, że skarpetą.
No właśnie myślałem o mokrej, mokrej szmacie, ale nie.
Ale w smaku tego nie mam.
Jak nalewałeś, to już było widać, że będzie właśnie <clears throat> intensywne w, w bukiecie, w smaku, bo po kolorze, bo wiesz co, takie nie do końca klarowne.
No. Po, po samym kolorze, nie? Tak.
Mhm.
W ogóle nie.
Jest ciemne, ciemne, ciemne.
Nie, nie, no ono w sumie no jest klarowne, nie?
No.
Ale przy nalewaniu było widać właśnie, że jest, a przeważnie takie wina są właśnie bogate i w aromacie, i w,
Jest, ale takie brunatne.
Mhm.
i w smaku.
Ale są taniny na języku.
I to bardzo dużo.
Tak.
Pokaż zęby.
Mhm. Co wyjąć?
Oj, oj.
Mm.
No, Takie nie ma za dużo kwasowości, no chociaż ma trochę, ale cierpkość jest, nie?
Jest cierpkość, jest mega
Taka.
Ale właśnie trudno mi powiedzieć, jakie tutaj są
cierpki.
Tak.
owoce.
Cierpkie owoce są.
Bardzo. No ale co?
Cierpkie, tak.
Jarzębina?
Nie, nie, rokitnik. Nie, nie, to nie w tym, tym, nie w kierunku. Nie w tym kierunku wiśnie bardziej.
Mhm.
No to takie dziwne, bo wino jest na pewno zrobione y, z dojrzałych gron,
Z winogron. Mhm.
No.
a wyczuwa się teraz niedojrzałe owoce.
Tak, ale może to właśnie duża ilość tych skórek było, że powoduje tą taką mega taniczność, aż eksplozję jak taniczności.
Cierpkie. Mm, Pewnie tak.
Weź przeczytaj. Jestem zainteresowana, co tu jest.
Co jest napisane?
Mhm.
No dobra. Hmm, czytałem już wcześniej i mogę wam uchylić rąbka tajemnicy, że z tyłu napisali
Że eksplozja smaku, tak?
Prodotto di Italia i tyle, tak mniej więcej.
Mhm.
Wino czerwone, wytrawne, produkt włoski. Dziękuję.
Aha, i to wszystko.
I wystarczy, a resztę się domyślaj.
Nie, ale wino jest fajne takie, no bogate ogólnie.
I finisz ma długi, taki lekko
Bardzo, bardzo długi. Tak, y, bardziej tak.
Pieprzno-paprykowy.
pieprzno-paprykowy.
Pieprzno-taninowy.
Tak, tak, taki.
Y, To jak ta cierpkość ustaje, no to się pojawia taka właśnie pieprzność.
Za dwa dni. Kwasowość.
Pieprzność taka.
No i kwasowość.
Ale nie taka pieprzność alkoholowa, tylko taka przy, przyprawowo warzywny zostaje
Mhm, tak, tak. Mhm.
Mhm.
posmak, czyli papryczka z jakimś tam. Czyli tak, cukier, słodycz nie ma.
No, no, no.
Nie.
Cie, cie, cierpkie, taniczne jest w miarę.
Mhm.
Mhm.
Do czego byście?
Wiesz co, ono jest dosyć ciężkie, więc nie wiem, czy do mięsa bym dodała.
No to przede wszystkim ja bym dał
No to przede wszystkim chyba.
Mhm.
mortadelle.
Takich do, do
Mamy tu mortadella la.
Ewentualnie do czego? Do, do, do chipsów?
mord.
Do chips.
No nie. No ale do takiego steka krwistego
Tak.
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 z wołowiny kobo.
Gdzie ty taką wołowinę widziałeś? Gdzie ty taką krowę? W Japonii byłaś?
Nie czytam.
A, u, pani. Mega, mega, mega trochę taniczne mm, i kwa, kwa, znaczy kwasowe, w sensie cierpkie. No jest kwasowość wyraźna. Yy, nie wiem, czy to wszystkim pasuje, no bo nam osobiście raczej, raczej zdecydowanie tak.
No, pasuje, tak.
Na pewno nie jest to wino dla fanów
Primitive.
Primitivo i wszelkich pochodnych.
Lekkich.
To, to, to nie jest wino ani leciutkie, ani słodziutkie. To jest takie prawdziwe, wytrawne.
Kwasior.
Prawdziwe, wytrawne, ale, ale osobom, które takie lubią, to docenią. I 32 zł to chyba taka cena jest bardzo, bardzo
Tak, jak na, na takie wino, to
Okej.
okej, jak na takie.
jest normalna cena.
Chyba głównie wiśnia.
Mhm. Tak. Tak, w smaku wiśnia i jakieś tam ciemne owoce.
Jakaś jeżyna bardziej.
Jeżyna? A może. Jeżyna.
Może.
Jeżyna. Tak, to, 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 to kwasowość jeżyny.
Mhm. I dużo skóry.
Tak, czyli wiśnia, jeżyny, trochę skóry. W smaku też ta dymność jest jakaś, taniczność jest na pewno no, na języku.
Mhm.
Język robi się szorstki.
I twardy. I drętwy.
Ale to po, po butelce dwóch dopiero.
Tak.
Po dwóch siorbach.
No i trochę zęby zgrzytają, nie?
Okej, dobra. No, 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 trzeba przegryzać jednak coś. Zaraz będziemy. Yy, no chyba tak mi się wydaje się.
Ocena? Dobre, zacne 8,5.
Ja się nie zastanawiałem jeszcze.
Ja też 8,5. 8,5 nawet więcej.
I pół?
I pół, i pół, a bo
Tak, i pół jeszcze.
Można obniżyć.
to wino D, DOC.
Medal ma czy nie?
Nie ma, ale ja bym mu dał medal. 8,5.
Hmm?
8,5, 8,5.
Sześć.
2. 8,2. Nie, 8,5. e, Fajnie jak tam na tej kontroetykiecie coś
Tak.
Mhm, tak.
piszą. Może to czasami jest jakaś sugestia delikatna.
No ale my czytamy później.
No tak.
Najpierw sami opowiadamy.
No tak, bo u nas jest spontan totalny. Nie piliśmy tego wcześniej. Nie wiadomo, czy wrócimy do niego. Wrócimy do niego? Czas pokaże.
No, czas pokaże.
Tyle nowych się pojawia.
No właśnie. Ale jest to wino, do którego można wrócić zdecydowanie. Także co, od nas godne 8,5 i polecamy, pozdrawiamy Was.